Bierze psitkę, o! Bierze psitkę, o!
O, Maniuś, widzę, bardziej się podnosisz, to już jest z tobą dobrze.
No, temat dobry, nie znaczy to człowieka.
Już możesz iść do uli?
Lokady psitkę, no psitkę, no psitkę.
Weź na YouTube'a.
Ty, Maniuś, palisz się.
Chodźcie, Maniusia na YouTube'a wrzucimy.
Nie palę się na razie, się nie palę.
O.
No jak się nie palisz, jak się palisz, zaraz ci się gumowiec przepali, będziesz miał dziurę.
Gumowiec. Gumowiec mi się nie pali, nie, nie.
Gumowiec.
Nie.
No jak nie, Maniuś, jak nie, jak widzę, że się przepala już.
Nie.
Maniuś, a pójdziesz do uli?
No,
O, Maniuś, zobacz, co dla ciebie mamy. Jeszcze masz tyle winka.
Drinka to chuj, ja tam pierdolę drinka tam. Na chuj mi drinka tam. O!
O, mówiłem, Maniuś, że się palisz, bo że już masz dziurę w gumowcu. Jak cię Ula zechce, jak cię nie zechce z taką dziurą w gumowcu.
Ja tam pierdolę wszystko!
Ale Maniuś, wypastuj gumowce i idź do uli.
O.
Mali to mali to chuj.
Pij wino.
Maniuś atakował litrę wina.
Nie doatakował.
Maniuś?
<laughs> Nie dożył. To co, Maniuś, jeszcze powiesz?
No nie. Ja wypierdalaj to ode mnie i chuj.
Co, Maniuś, do ciebie, my z tobą rozmawiamy, a ty do nas wypierdalajta?
Takie.
Głowa do góry, Maniek.
Ni chuja, ni chuja,
Maniuś, nie garb się.
Ni chuja.
ni chuja.
Nie garb się, Maniuś.
On mówi, że lubi psitki zarośnięte. U Uli psitka mu pasuje.
<laughs> Zagrzybiona.
Ej, ma...
Psitka mi, psitka mi pasuje, psitka.
O! Obczaj, obczaj, ej.
Co?
Masz, masz.
Co, Maniuś?
Co ty psitko?
Masz, masz. Owce jak szlugi palił, owinęliśmy mu taśmą z twarzy i palił.
Pierdolony. Psitko jebal.
Już się udusił.
O, Maniuś, coraz lepiej wyglądasz, widzę. Ładnie się uśmiechnij, masz rację.
Jaki czub.
Psitko ty.
Psitko ty.
Połóż się na plecach.
Na plecach, no. Chyba na chuj się położę.
Na chuj się położysz?
No psitko.
Nie wolałbyś się na psitkę położyć?
Lekarza napierdala, później czego głupcy.
Do tam piwa, bo ją zdechnę.
Dawaj winko pij, bo masz tu zobacz jeszcze 3/4, może.
No.
1/3 jeszcze masz tego winka.
Za dużo jeszcze mam.
A, tu kurwa.
A, widzisz.
O! Nie widziałeś?
Pij, Maniuś, do dna.
Kurwa, ja nie pierdolę.
Odkręcić ci, Maniuś, to? Czy nie będziesz tego pił?
Nie.
<laughs> Patrzył się.
Ja mi się bimbru, kurwa.
Bimbru byś się napił, jak ty po winie już nie możesz?
Co tam się chuju jebany?
Zamknij ryja.
Jukolu jebany ty!
Maniuś, nie przeklinaj, tu są dzieci.
Już się cieszy, kurwa. No.
<laughs>
Był zajebany. Jak o tych piłkach mówi, że jak on się cieszył, człowieku.
Kurwa Jukol, to się kurwa się Jukol.
Oj, Maniuś, pierdolisz głupoty coraz większe.
Jeba.
Weź sobie tą czapkę, bo cię nie widać, kurwa.
O tak o, Maniuś, tak jest fajniej.
O, Maniek ziom największy.
Nikuja!
Ja.
Co chuju pojebany człowieku?
Pojebani chuju.
Ty człowieku jesteś pojebany człowieku! Człowieku!
Człowieku, to pojebany jest.
Oj.
Człowieku, ty jesteś pojebany człowiek!
Zamknij ryja.
Podób. A ja kurwa,
Maniek, zaśpiewaj jakąś piosenkę.
kurwa syn was powybiję dziś.
Maniuś, najpierw wstań, a później nas wybijaj.
Ja nie wstanę. Aby chuja pojebany. Co ty kurwa?
Nie nas tu, Maniuś, nie wyzywaj, bo nas jest więcej. Będziemy musieli cię zawieźć. Za piąte koło. W zapasie cię zawiozę do domu.
A, to ty klęcu, klęcu.
<laughs> Jaki klińcu, jaki klińcu. Maniuś, tyle czasu z tobą rozmawiam, a ty dopiero mnie poznałeś?
Dajcie mikrofon sobie.
A, no dopiero tobie się podoba.
Nie dużo.
Ty, chuj nie ruszasz mnie za czopkę, bo cię chuj cię zajebie.
Wącha. Pierdolony.
Kurwysynu ty.
Bo jestem u Tomka. U Klińca już jestem.
Ukręca?
No ja!
Chyba nie.
Jak to nie?
To idziesz do Uli?
Co?
Idziesz do Uli?
Co?
Do Uli czy idziesz?
A, to Tomek jest, Tomek ma sklep. Przemek ma sklep, kurwa.
Weź linka wrzucisz.
Kurwa, to się będzie wrzucało w chuj czasu. Do 2 minuty to jeszcze jako tako, a tak 5 powyżej 3 minut.
No. Bo za niepotrzebnie nagrywa.